Może się wejść nie da? Ty kurde. Nie, na pewno się da wejść, tylko ja coś nie wiem, się Przytyłem! Przytyłem, kurde! I nie wejdę!
Zenek, rolnik z Podlasia, zaprasza na odcinek. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gymator i zapraszam na odcinek z Rolnik z Podlasia. My na razie kontynuujemy to, co ostatnio się działo na kanale, mianowicie dzisiaj przekonacie się o wszystkim, tak? Ostatnio, no, borykaliśmy się z wybudowaniem obory, nakarmiliśmy nasze krowy, doiliśmy krowy, mleko też już mamy. Jak widzicie, no krów nam na razie nie doszło, mamy dwie krówki, więc na razie w taki sposób to się tu wszystko prezentuje. No a dzisiaj mamy dla Was niespodziankę, mianowicie szklarnia. To, o czym mówiłem, to o czym że to się też pojawi, tak? Pojawiła się nam szklarnia. No i dzisiaj tą szklarnią się tutaj zajmiemy. Co my tu dzisiaj zrobimy? No zrobimy tak, żeby coś w tej szklarni tu nam urosło, tak? Bo tak jak widzicie, pusto. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Będziemy musieli dowieźć obornik, trochę wody, więc nie ma na co czekać i zaczynamy, tak? Zaczynamy. Dobra. Pobiegniemy sobie po sprzęt. Zobaczymy, jak z obornikiem tutaj sytuacja wygląda. Obornik, obornik. Gdzie ten jest obornik? Gdzieś on się tu gromadził, pamiętam. A, tutaj jest. No powiem wam, on trochę mało tego jest obornika tutaj. Ja ten obornik sobie na razie tu zostawię. Niech mi się tu więcej trochę nagromadzi tego. I zrobimy to inaczej. Tylko będę przyczepy potrzebować. Rozrzutnika, no bo... Nie, rozrzutnik mi w sumie nie jest potrzebny. Tak w zasadzie chyba nawet nie widzę, żebym go dziś miał. No ale to nieważne. Rozrzutnik nam na razie nie będzie potrzebny. Będzie nam potrzebna przyczepa. Oby była pusta. Jest pusta. Dobra. Dobra. Bierzemy ten nasz ciągnik Ursus. Tylko będziemy musieli zmienić nam ten tur, bo jest on tu teraz zbędny. Nie to. O, to właśnie. To nam będzie teraz niepotrzebne. Będziemy musieli łychę wziąć. Gdzie jest łycha? Łycha jest... Tutaj jest, dobra. Właśnie. Sporo było też komentarzy, bo akurat na wszystko nie odpowiedziałem wam. Sporo było komentarzy odnośnie filmu kończącego pierwszy sezon.
A mianowicie co było, jakie komentarze były? Były takie komentarze, że no szkoda wam było tego samochodu, który się spalił. Dużo też takich komentarzy było, że dobrze, że maluch się nie spalił, co mnie też trochę zdziwiło, bo jednak jakby nie było, bardziej wam się maluch chyba podobał. A też, no mimo wszystko trochę byłem tym zdziwiony. Tak czy inaczej, no samochód na razie nie jest priorytetem tu na gospodarstwie, ponieważ sami widzicie, czym się tu zajmujemy. Jest bardzo dużo komentarzy dotyczących tego, abym w końcu zajął się sprawą z Staśkiem. No bo widzicie, spalił mi samochód, prawdopodobnie to był on, więc przydałoby się tym zająć. No ja wiem dokładnie, dużo tych komentarzy było, dużo ich czytałem, no i ja się ogólnie z wami zgadzam, tylko że po prostu potrzebujemy na to trochę więcej czasu, tak? Teraz mamy sam okres taki, gdzie sami widzicie, wszystko rośnie. No teraz naprawdę nie ma czasu się tym zajmować. Dla mnie jest naprawdę ważniejsza gospodarka niż zajmowanie się jakimś Staśkiem, tak? O, a co ten samochód tu robi? Też były te komentarze. Sam w zasadzie nie wiem, co on tu robi. Ja go na złom oddałem, a co się z nim stało, to sam nie wiem. Ale sam widzicie, ten samochód się już nie nadaje. On się kompletnie nie nadaje <clears throat> na to, żeby coś tu więcej zdziałać z tym samochodem, więc sami widzicie. Słynny staw, od którego zaczęła się pogoń. No, powiem wam, ta pogoń <clears throat> to była naprawdę dosyć ciekawa, fajna akcja, naprawdę super. Co tu się dzieje u sąsiadów? Na razie widzę spokój, cisza. My jedziemy do sąsiada po obornik. A jakby ktoś nie wiedział. Jedziemy do sąsiada po obornik. To jest, no ja z nim dobrze żyję, więc ogólnie wyraził taką chęć, że mogę go zabrać, ten obornik. No on tu sami widzicie, że to gospodarkę ma dosyć, no całkiem nieźle rozbudowaną. Wystarczy spojrzeć na tę kostkę choćby wyłożoną. Te maszyny. No to inaczej to się wszystko tu prezentuje, naprawdę. To już to wszystko inaczej wygląda. To gdzieś ten obornik ja tu znajdę. Nie wiem, czy w ogóle ma. O kurde, ale jakie maszyny tu ma. New Hollanda. Super. No jakie maszyny, kurde, ma tutaj. Ja tu swoim takim przyjechałem. No dobra, no Ursus dobra rzecz, nie? Co ja tam będę wybrzydzać? Dobrze, mam taki ciągnik. Ursus to są dobre ciągniki bardzo. Właśnie, tylko gdzie on tu ten obornik ma? Bo może nie ma i na marne tylko przyjechał. Dobra, dobra. Tu jest silos na kiszonkę, to nie. Obornik, obornik. Tu krowy widzę też ma. A, jakby tu się gromadzi wszystko. Dobra.
Tylko tu krowy mi zostawiły wszystko. Widzę, że tędy spokojnie mogę sobie wyjechać potem. I tak też zrobimy. Dobra, jedziemy z powrotem po nasz ciągnik. No powiem wam trochę, to wszystko tu zajmuje. Jakby nie było. No jakby nie było, trochę to wszystko nam tu zajmuje. Dobra, to jedziemy. Tak sobie też zwróciłem uwagę na to, że być może słychać u mnie echo. Być może właśnie od dzisiejszego odcinka nieco gorzej słychać. Albo gorzej. Może właśnie wyraźniej, tylko to echo właśnie jest. Czym to jest spowodowane? Spowodowane jest to tym, że trochę pozmieniałem swoje stanowisko. No i ten pokój u mnie chwilowo jest taki pusty dosyć. Więc to jest automatyczne to, że tu się echo roznosi, a mój mikrofon nie jest tam jakiejś tam najlepszej, można powiedzieć, firmy. Nie można odłączyć. Dobra, bo nie to chciałem odłączyć. Dlatego to echo na razie powstaje. Nie wiem, co z tym zrobię. Na razie nic z tym nie zrobię, tak? Na razie z tym nic nie zrobię. Dobra, mamy tu obornik. Myślę, że dużo nam go tu nie będzie trzeba. Zresztą sobie to wszystko tu sprawdzimy spokojnie. O, nie wiem, no ta łycha nasza do obornika, no zwykłą tak ładujemy. Przydałaby się taka normalna, ale dobra, zawsze lepsze to niż nic. Dobra. Wyładuj to. No on tu, ten sąsiad to trochę tych krów ma, jakby nie było. No to to się strasznie wolno wyładowuje. Takim tempem to kurczę. No i teraz mi tu krowa jeszcze wlazła, będzie mi tu przeszkadzać raczej. No, dobra, dobra. No ja bardziej łyżki nie mogę ten. Widzicie, to już jest na maksimum odchylone. Ja bardziej nie wychylić już nie mogę. Zresztą mogę spróbować, ale chyba się nie da. No nie da się. Nie da się już w żaden sposób odchylić bardziej. No i myślę, żeby jeszcze z jedną lub z dwie łychy napełnić i będzie dobrze, i będzie elegancko. O. Albo zrobimy to w ten sposób. A i tu, żeby nie rozwalić tutaj nic. No właśnie. Zaraz jeszcze porozwalamy i będziemy płacić odszkodowania. Dobra, to wyładujemy sobie. No właśnie, tego już tu się wyładować nie mogę. Spróbuję z tamtej strony. No nie wiem, dlaczego te łychy nie mogę zbytnio bardziej odchylić. Więc zrobimy to w ten sposób, że spróbuję jeszcze to wyładować, co tu mam. No, widzicie? Nie wiem, czemu tak jest.
No nie wiem czemu. No bo to nie jest też sprzęt jakby przeznaczony konkretnie do tych celów. Nie wiem. Gdzieś tu gafę może strzeliłem. Dokładnie nie mogę tego garnąć. Więc zrobimy to w ten sposób, którym i tak chciałem zrobić, bo ja tego obornika całego i tak mu nie mogę zabrać przecież. Chciałem tylko trochę. Więc zrobimy to w ten sposób, że z łychą to już pojedziemy na gospodarstwo. Tu trochę wziąłem obornika. Zresztą tu jest dużo, bo ta sama łycha ma bardzo dużą pojemność. Więc na razie nie ma się czym martwić. Pojedziemy teraz już na naszą gospodarkę. Tak myślałem sobie, żeby jakimś skrótem pojechać, tylko nie wiem, czy mi się ten skrót opłaci. Wiecie co? Nie, nie, mi ten skrót raczej nic nie da. Pojedziemy sobie normalnie, bo ja ze skrótem to się zgubię i nic z tego nam nie wyjdzie. Dobra. To brama chyba otwarta była, tak, to ja zamykać tu nic nie będę. Tu sobie skręcimy, może tędy szybciej się dojedzie. Co za samochód stoi? A nie, on nie stoi, tylko jedzie. Bo tak spojrzałem, czerwony samochód, czyżby Stasiek, ale nie, to nie Stasiek, to nie Stasiek. Więc na spokojnie. O kurczę, tu jakiś ruch się nam zrobił po prostu na tej stronie ulicy. Powiem wam, że zbytnio się nie orientuję teraz, gdzie jestem. <laughs> Wjechałem w jakąś inną uliczkę i kompletnie nie mam pojęcia, gdzie jestem. Dobra, trzeba włączyć mapę. I trzeba skręcić teraz w prawo. Dobra, skręcamy w prawo. Mi się wydaje, że teraz będzie dobrze. Tylko, że tu tartak jest. Ajajaj. Źle pojechałem, całkowicie źle pojechałem. Choć nie, tu jest tartak. Wiecie co? Tam w sumie mogłem skręcić. No dobra, trudno. Zamotałem się, zaplątałem, drogi pomyliłem. No nic, trudno. Zdarza się. Ogólnie się zdarza. Z tym nie ma najmniejszego problemu. Chociaż kurczę, no... Będziemy musieli więcej jechać teraz. No nic, już na to nie poradzę. Objedziemy wszystko naokoło. No obornika dużo nie ma, żeby tu tego z łychy mi tu nic nie wypadło. O. Tu pamiętacie, byliśmy tutaj. Przejeżdżaliśmy tutaj po... Ojej, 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 ojej. Betoniara nam tu wyjechała. O kurde, co ty robisz, człowieku? Się śpieszy gdzieś. Gdzie te ludzie się tak śpieszą?
Gdzie oni się tak śpieszą, co? Światło kurczę zapalę, bo tu jadę ulicą, może jeszcze milicja będzie jechać i mnie złapie. Po co to płacić mandat, nie? <clears throat> Dobra. Więc teraz... No kurczę, no trochę sporo nam to czasu zajmuje, powiem wam. Bo pojechaliśmy po sam obornik, a już ile czasu już się ten upłynęło. Wiele dni upłynie, nim odkryjesz mydło. Leble. Dobra, lecimy dalej. Kurczę, czemuż ja na to koło pojechałem? No nie wierzę po prostu. No. Dobra, już wyjeżdżamy na naszą trasę tutaj. Chciałem, no i tak to jest w życiu, wiecie? <clears throat> Chciałem pojechać szybciej, żeby szybciej było, nie? A tu wyszło jak zwykle wszystko dłużej. Tak to zawsze jest. Te skróty to się nic nie opłacają, bo to zawsze i tak wyjdzie dłużej, i tak, więc to i tak się nie opłaca, i tak, więc na co to jechać było? Mi na co mi to było? No właśnie, na co mi to było teraz? Dobra. Nasze gospodarstwo już jest widoczne. Chyba. Tak, bo tam jest obora już widoczna. Super. Dojeżdżamy. No trochę nam to zajęło, naprawdę nie spodziewałem się, że i droga po obornik zajmie nam tyle czasu dzisiaj na odcinku. Tego się naprawdę nie spodziewałem. W życiu bym nie powiedział, że tyle czasu nam to zajmie. No dobra, no nie mam na to wpływu. Dobra, skręcamy. Maluszek elegancko stoi, super. Kury chodzą, super, też elegancko. Dobra. To sobie tu wyładujemy zaraz. Ten obornik. Ładujemy sobie tutaj ogólnie. No tu w trawie tak trochę, no nie bardzo w sumie mi to wyszło. No ale dobra. Nie ma problemu z tym. Tu powinno się wsypywać ten obornik. Tak, leci elegancko. Oj, wszystko wsypałem. Widzicie? Dobra. Ta przyczepa niech tu... Nie, przyczepę stąd zabiorę, bo będzie mi to później przeszkadzać. Bo będę chciał tu obornik naładować i będzie problem. Więc ja tu przyczepę na razie sobie tu postawię. W ten sposób. I teraz czekajcie. Woda. Przede wszystkim woda jest potrzebna. Bo bez wody nic nie zrobimy. Tylko gdzie ta nasza woda jest teraz? Wiem, że miałem tu tą bańkę. Ona gdzieś przy zwierzętach powinna być, ale gdzie ona jest teraz, to ja nie mam pojęcia. Bo bez wody nic nie zrobimy teraz.
A, tu stoi, dobra. Dobra. Już się tym zajmujemy. Ten ciągnik na razie odstawimy, bo nam już nie będzie potrzebny dzisiaj. I powiem wam jeszcze coś, bo ogólnie trochę dzisiaj odcinek dłużej trwa. Dzisiaj trochę taki bardziej zamotany jestem. Może to widać na odcinku, a raczej na pewno widać. Raczej widać na pewno. Generalnie jest jedna wiadomość. Czy można nazwać to wiadomością, już to nie wiem. Zaraz wam wszystko opowiem. Tylko coś tu jeszcze musimy jedną rzecz zrobić. Dobra, weźmy tego Ursusa. Niestety, wiadomość. No właśnie, być może będę miał dla was wiadomość. Chociaż lepiej było, gdybym tej wiadomości dla was nie miał. No zobaczymy, zobaczymy. Być może wcześniej na... Nie wiem, czy ja wam coś nie wspomniałem już na odcinku ze Starego Gospodarstwa, bo to może dotyczyć mniej więcej Starego Gospodarstwa, jak i nie tylko Starego Gospodarstwa, bo i wielu innych serii, no właściwie wszystkich. Ale dobra, na razie nic na tym nie będę mówić, bo skoro tu trwa odcinek, to na razie nie ma się co zamartwiać. O, no i ładnie. Wodę dolaliśmy. I coś tu już mamy. Naszą szklarnię, nasze pomidorki. Zaraz zobaczymy, jak one tu wyglądają. Tylko odstawimy sobie tę skrzynię, jeśli uda nam się tu wycofać. Oczywiście. O, trochę tak w zaroślach, ale dobra. Ciągnik sobie tu odstawimy. No i dobra. O. No i są nasze pomidorki. Tylko czemu ja tu wejść nie mogę? Może się wejść nie da? Te kurde. Nie, na pewno się da wejść, tylko ja coś nie wiem. Przytyłem! Przytyłem, kurde! I nie wejdę. No nie wejdę, normalnie nie wejdę, po prostu kończę ten odcinek. No i na razie witam.